Witam Państwa w pasiece Królewskie Miody. Jesteśmy tutaj na pożytku, może już po pożytku z wierzby energetycznej. Tutaj generalnie mamy tam ponad sto rodzin pszczelich. Wcześniejszy filmik był trochę ze słabą jakością dźwięku, dlatego teraz trochę to zmieniłem. Chciałem Wam pokazać, co potrafi zrobić wierzba energetyczna w pasiece, jak potrafi podkręcić rozwój rodzin pszczelich, tak żebyście zobaczyli, jakie są po prostu pszczoły na chwilę obecną, gdzie wierzba kwitnie, kwitła generalnie tutaj przez pięć odmian, praktycznie przez trzy nieprzerwanie tygodnie. Żeby było sprawa jasna, tak jak wcześniej pokazywałem, są to rodziny tutaj z ubiegłego roku. Proszę zobaczyć, tu jest Aga trzy, tu jest z tego roku odkład rzucony z ubiegłoroczną matką z, pesz-, z peszetem. Proszę sobie zobaczyć, zaraz tu otworzymy. Otworzymy, jak wygląda taka rodzina. No po prostu rozwój jest niesamowity. Inne pasieki, które mamy tam powiedzmy po spadzi, to po prostu przez połowę w porównaniu do tego. No i tu Wam chciałem pokazać właśnie, jak na takim pożytku wczesnym, co te pszczoły są w stanie zrobić. Jaki tu był rozwój. Chciałem Wam pokazać właśnie tą naszą ramkę, którą tu wrzuciliśmy gdzieś tam na początku kwietnia. Pokazywałem jej etapy rozwoju. No i chciałem tu zademonstrować, jak wygląda, o, jak wygląda odbudowa plastikowej ramki. Może zaraz tu przytrzymamy. Proszę zobaczyć, to jest na zwykłym pożytku wierzbowym. Ramka była woskowana. Także tak to wygląda. Tu jest, mamy drugi etap. O, tu są. Tu proszę zobaczyć, ile jest naniesionego pyłku. Pierzga i będzie dalszy, dalsza budowa. Dlaczego to się chyba nie rozwinęło dalej? Bo mm, po prostu skończył się pożytek. To było zwrócone w kierunku czerwiu, dlatego tą pierwszą stronę odbudowały. Zaraz zobaczymy, jak wygląda druga. Żeby było sprawa jasna, to te pszczoły, które tu są, to były zazimowane po pożytku z nawłoci. Nie miały kontaktu ze spadzią jodłową, która była w ubiegłym roku u nas w okresie wrześniowym, koniec sierpnia, wrzesień. I te pszczoły, które na tej spadzi były, to niestety muszę przyznać, że słaba jakość. Tu sobie proszę zobaczyć. O, tu jest ramka kolejna. Widać, można sobie zobaczyć nawet komórki trutnia są. Tu jest wszędzie pierzga zaniesiona ze względu na to, że po prostu dzisiaj, wczoraj, dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Proszę zobaczyć, jak jest, jakie są, jak tu jest poczerwione. Dla ciekawskich to chciałem powiedzieć, że na tej ramce nie było zaprojektowanej ani jednej komórki na trutnia. <laughs> Także to wszystko to jest po prostu tylko i wyłącznie budowa, fantazja pszczół. Co jeszcze? Proszę zobaczyć, dobudowane do samego, do, same, do, sam, do samej zewnętrznej listewki. Tutaj jeszcze nie na przykład, bo tu już brakło pożytku, ale generalnie za trzy cztery dni wyjdą pierwsze pszczoły z tych ramek. A tutaj proszę zobaczyć, jak jest ładnie zmagazynowana pierzga. No te luki takie rozwojowe to po prostu zatrzymał się pożytek po świętach, co było ten okres zimny. No i pszczoły generalnie tutaj przestały te to budować, ale naprawdę przed świętami to był taki pożytek, że proszę sobie wyobrazić, że całe rodziny były zalane, pełno, pełno nakropu było i świeżego nektaru, także stąd to taka intensywna budowa. Ktoś mi się tam czasami zarzuca, że zostały one podkarmione. Nie zostały podkarmione, natomiast na początku wszystkie rodziny u nas dostają racje bojowe, tak zwane ciasto nasze, które tu robimy z dużą ilością aminokwasów, witamin i wszystkich niezbędnych do prawidłowego rozwoju. Dlatego jest jak jest, żeby sobie zobaczyć, jaka jest skala po prostu takiej rodziny.
Czy to, czy to, proszę tutaj. O. Taka jest moc, tam jest następna pełna ramka czerwiu. Tu są te wszystkie, które są. W tej rodzinie trutnie już generalnie są praktycznie dojrzałe, bo one już tu przed świętami niektóre sztuki się pojawiły. Ale żeby nie było, że pokazuję najlepszą rodzinę, zaraz to schowamy i przejdę do tego sąsiada tu obok. Zaraz dam tu. Także jak na chwilę obecną, jak widzicie, to naprawdę woskowana. To trzeba przyznać, że te ramki były woskowane, że po prostu dla, tylko i wyłącznie dlatego chciałem sprawdzić po prostu, jak to będzie wyglądało w praktyce. Na rzepaku myślę, że woskowane są, woskowanie jest niepotrzebne, bo jest całkiem zupełnie intensywny pożytek. Natomiast przy takich wczesnorozwojowych to polecałbym woskować, bo po prostu ułatwi to sprawę. A tu zamkniemy. Tu jest, jak pszczoły pracują. Zaraz to otworzymy. No, tu sobie proszę zobaczyć. Tu jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na dziesięciu ramkach wielkopolskich. Tu jeszcze mamy matę, bo to była słabsza rodzina. Chciałem tego na całe gniazdo puszczać, żeby to nie zaziębić. Natomiast teraz już jest chyba optymalnie, żeby sprawdzić, czy, czy będzie się tu rozwijało to. Zaraz zobaczymy, co tu jest w tej rodzince. Materiał genetyczny, ten, który tu mamy, to jest od kolegi Wojtka Pelczara. No. Dobra. Tu proszę sobie zobaczyć. Tu jest też. No, będę starał się zbliżyć. To już są tu świeże jajeczka naniesione. To, co było, to po prostu Powstało, odbudowały na tym wcześniejszym pożytku. Tu widać jest po prostu lekko są opóźnione, no ze względu po prostu na słabszą strukturę rodziny. No ale jak na, jak na, na, na taki okres jak u nas tutaj pogodowy jest, to znaczy naprawdę nie ma co wybrzydzać, że coś jest nie tak. Proszę zobaczyć, tutaj budują z tej strony. To jest ta strona tu od ramki tej skrajnej, tu gdzie mamy zapas. No było złożone tak, żeby, żeby po prostu w razie czego, jeżeli przyjdą jakieś mocniejsze ochłodzenia, żeby nie zaziębić. Proszę sobie zobaczyć, o tutaj tak, na czym polega ten stosowanie naszego kolca. O, możemy sobie tu na spokojnie wkładać to i nie przygnieciemy żadnej tej pszczoły. I ramka sobie wchodzi elegancko, nie? Także tak to wygląda. Rodzina jest nawet ok. Myślę, że na rzepak sobie tu poradzi. Rzepaku tu mamy zaraz za tym, no w granicach czterdziestu chyba pięciu hektarów. Tutaj jest z przodu i za górką jest cała reszta. Jeżeli jaka jest ta lokalizacja? Tutaj mamy las, no w granicach chyba sto pięćdziesiąt do dwustu hektarów typowego lasu liściastego, mieszanego, gdzie po tym pożytku tutaj rzepakowym to jest udział akacji w granicach dziesięć procent, także jeżeli akacja po rzepaku nie wypali, to myślę, że tutaj może ta się pojawić jakaś spadź liściasta na tej wierzbie i będzie ok. Także tak to wygląda. Wszystkich, którzy spędzili czas przy oglądaniu filmu, za jakość przepraszam, ale starałem się pokazać to tak bardzo obiektywnie i pozdrawiam z pszczelarskim pozdrowieniem Piotr Blajer.